Partnerem kanału jest Chroneo kropka p l, miejsce, gdzie kupisz od ręki nowe i używane zegarki Rolex, Omega, Cartier z gwarancją autentyczności.
Cześć, witajcie w przeglądzie newsów zegarkowych. To może być całkiem potężny odcinek, bo działo się naprawdę sporo. I zaczynamy od prawdziwej bomby. I jedna z najciekawszych tegorocznych premier i dość spore zaskoczenie, ponieważ tak wyglądający zegarek, coś yy, tak niespotykanego dostajemy od marki, po której w sumie niewielu z nas się spodziewa czegokolwiek ciekawego, czyli od Audemars Piguet. Jest to zegarek Remaster zero dwa, będący reinterpretacją ich takiego y, brutalistycznego projektu z lat sześćdziesiątych, czyli z ery jeszcze sprzed Royal Oaka. I samo postawienie w kolejnym remasterze, przypominam, że był już jeden remaster z numerkiem zero jeden, zegarek, po który sięgnął choćby Robert Lewandowski. Tym razem Audemars Piguet zamiast akcentować znaczenie zegarmistrzowskie danego swojego starego projektu, postawiło na bardzo dziwny, kontrowersyjny, myślę, że nawet trochę design. I samo pojawienie się czegoś tak nietypowego w ofercie kogoś takiego jak Audemars Piguet jest rzeczą bardzo pozytywną, bo zwraca uwagę nowych entuzjastów na, na zegarki, które nie wpisują się w obraz takiego typowego, standardowego czasomierza, które królują w ostatnich latach. Bo mamy wprawdzie wzrost popularności takich ultra luksusowych zegarków, ale w ludziach jest jakaś konserwatywność, która odrzuca wszystko, co nie wygląda jak wygenerowane przez sztuczną inteligencję, jako takie domyślne, typowe zegarki. I jeśli marka taka jak A P wypuszcza coś takiego jak Remaster zero dwa, to daje jakąś nadzieję na zakiełkowanie myśli, że nie tylko typowe zegarki mogą być pożądane. Bo ta branża to nie tylko nudne, zachowawcze czasomierze, ale także bardzo ciekawe dziwadła, jak właśnie Remaster zero dwa. Tutaj możecie spojrzeć na jego protoplastę. No, wyglądał bardzo podobnie, był oczywiście zegarkiem troszeczkę mniejszym, a i te kąty wszystkie nie były aż tak wyraźnie zarysowane jak w dzisiejszej wersji tego zegarka. Został on wykonany z materiału, który stanowi pomost między różowym a białym złotem i jest to jakiś autorski stop złota od Audemars Piguet. Myślę, że jest to bardzo fajny, ciekawy wybór, pasuje do, do tej granatowej tarczy oraz tego paska. Wszystko ładnie się ze sobą komponuje. Zegarek jest napędzany tym samym werkiem co Royal Oak w wersji Jumbo. Jest to bardzo ładny in-house'owy mechanizm od Audemars Piguet.
Jak widzimy tutaj, no, nie został kształtem dopasowany do ro-, tej koperty, ale chyba nie ma się czemu dziwić. Jego cena wynosi około pięćdziesiąt tysięcy euro, co jest dość wysoką ceną, patrząc na to, że jest to złoty zegarek ze wskazaniem czasu. Patek Philippe swoje złote kalatrawy wycenia znacznie taniej, nie mówiąc już o Vacheronie czy Lange, ale z drugiej strony ta koperta zawiera chyba <laughs> troszeczkę więcej tego materiału niż klasyczne okrągłe zegarki, więc no, A P mogło tutaj poszaleć, to trzeba przyznać, że ta cena nie jest już aż tak odjechana, jak moglibyśmy się po tym producencie spodziewać, zwłaszcza w tej limitacji dwustu pięćdziesięciu sztuk. Ale jest też druga strona tego medalu, która sprawia, że mnie osobiście ta premiera troszeczkę zawodzi. I nie chodzi tutaj o sam zegarek, bo jak mogliście usłyszeć, mnie ten zegarek się podoba. Ale dzisiaj od tej marki jednak oczekiwałbym wrócenia do bycia poważnym producentem nie tylko jednej linii modelowej, do wrócenia z pełną ofertą zegarków. I wszyscy trochę po cichu liczą na coś innego niż kolejny Royal Oak lub też kolejne mniej lub bardziej udane wersje Code eleven fifty-nine. I ten zegarek, ok, co prawda spełnia te oczekiwania, on nie jest Code eleven fifty-nine, on nie jest Royal Oakiem, ale w mojej opinii jest on bardziej pozorowaniem samego działania niż działaniem. Jest takim bezpiecznym ruchem i graniem na czas. Może też jest testem bazy klientów i sprawdzeniem, jak zostanie przyjęte coś tak nietypowego. I mam nadzieję, że ten test został pozytywnie zaliczony, bo patrząc przynajmniej po internetowych reakcjach, wszystkim ten zegarek się raczej podoba. Ale wracając do tu i teraz, po spektakularnej klapie, jaką była premiera, ta wielka premiera Code eleven fifty-nine, widać, że w A P nie mają już odwagi do tak spektakularnych ruchów i postanowili dać mocno limitowany zegarek, który choćby ze względu na tę limitację to na pewno się sprzeda. Jest to właśnie taki bezpieczny krok, który sprawia wrażenie, że coś w A P się dzieje, ale nie ryzykuje za bardzo niczego. I dlatego pozostaje we mnie takie rozczarowanie tym, że inwestują czas i zasoby w takie limitki zamiast <laughs> działać, zamiast poważnie działać i próbować wrócić z pełną ofertą zegarkową. Żeby to lepiej wytłumaczyć, nie wiem, czy są na sali fani gry o Tron.
A P przypomina mi właśnie George'a Martina przez ostatnie dziesięć lat. Ostatni tom sagi Taniec ze Smokami został opublikowany w dwa tysiące dwunastym roku i fani czekają. Od tamtej pory czekają, nie znając zakończenia tej opowieści, obserwując jednocześnie coraz to nowsze kolejne zaangażowania Martina w kolejne projekty telewizyjne, wydawnictwa poboczne do tej serii i, i takie tam. Co byłoby spoko, ale nie w sytuacji, w której wichry zimy są opóźnione już o ponad dziesięć lat. Więc każde takie działanie podjęte przez Martina, które nie jest pisaniem wichrów zimy, jest przez fanów odbiwa-, odbierane tak ambiwalentnie, bo z jednej strony, no spoko, wypuszcza coś nowego, jest ta ciekawość, można czymś się przez chwilę zająć, a z drugiej strony daje poczucie, że każda ta nowa rzecz oddala nas od tego, na co tak naprawdę czekamy. I tak samo widzę ten ruch ze strony A P. Jest to reedycja fajnego zegarka, która oddala od powrotu tego producenta, e, do oferowania pełnej gamy zegarków, do oferowania pełnej ciekawej oferty. Dlatego ja sam od entuzjazmu jestem daleki, patrząc na co energię i czas i zasoby A P poświęca. Zwłaszcza, że to, co obserwuję, to że te ich stare zegarki, e, zaczynają być popularne wśród kolekcjonerów, e, Royal Oaków. Coraz częściej sięgają pod, po jakieś zegarki z linii Jules Audemars czy Edward Piguet, po zegarki vintage, więc widać, że jest jakieś zapotrzebowanie na coś nowego. Remaster zero dwa tego zapotrzebowania na pewno nie zaspokaja. To jest bezpieczny ruch, mała seria, która prawdopodobnie już jest wyprzedana, ale sam zegarek bardzo fajny. Teraz pora zejść na ziemię. Mido w międzyczasie zaprezentowało nam zegarek serii T V Big Date, która została chyba dość ciepło przyjęta po swojej zeszłorocznej premierze. I tym razem jest to zegarek w, w kolorystyce nawiązujący, przynajmniej w moich oczach, do Aquanauta w różowym złocie, właśnie z brązową tarczą i brązowym gumowym paskiem. Myślę, że ten Mido wygląda fantastycznie. Bardzo ciekawa opcja, tysiąc trzysta euro, zegarek na Powermaticu, bardzo dobrze wykonany, fajnie zwymiarowany. Ja dziękuję jednemu z moich widzów za podesłanie tej premiery, bo przegapiłem ją ostatnim razem, a warto było o niej wspomnieć. I W C zaprezentowało w końcu czterdziestojjednomilimetrowy biały zegarek, na który ja czekam od lat.
Ale nie na, <laughs> nie na ten konkretnie, bo ten tutaj powstał ze stopu ceramiki i materiału typu luminowa i on świeci w całości. No jest to ciekawy prototyp. Mam nadzieję, że zwiastuje właśnie pojawienie się białego ceramicznego czterdziestojjednomilimetrowego pilota. Ja tej lumy nie potrzebuję, ale myślę, że ciekawe spojrzeć na to, co udało im się osiągnąć. Myślę, że to zwiastun tego, co możemy oczekiwać od I W C w przyszłości, ale podejrzewam, że ceny tych zegarków będą zaporowe. I W C już za samą ceramikę liczy sobie bardzo dużo. Te ich ceramiczne zegarki są sporo droższe niż ich stalowe odpowiedniki. Tutaj pewnie będzie po bandzie. Czekamy, czekamy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeśli dla kogoś A P nie jest wystarczająco drogie, to mamy ofertę od M B N F. Tym razem jest to platynowy zegarek z podwójnym chronografem, który wygląda jak typowy M B N F. Jednocześnie jest to zegarek dla osób, dla których mój Patek pilot ma za mało koronek, bo koronek tutaj w tym zegarku, a właściwie pusherów jest no, dość sporo. No, ciekawie, ciekawie wyglądająca maszyna. Ceny nawet nie podano, podejrzewam okolice miliona złotych. Jeśli ktoś z Was go zakupi, to chętnie przyjmę do recenzji. Kontynuując skakanie po przedziałach cenowych, mamy nowe, powiedzmy, divery od Hamiltona. Mówię powiedzmy, bo zegarki ze stu metrami wodoszczelności dzisiaj za divera przyjęło się uznawać zegarki z wodoszczelnością powyżej dwustu metrów. To jest też wodoszczelność wymagana przez normę określającą wymagania wobec zegarków nazywanych diverami. Ale sto metrów to nadal jest absolutnie wystarczająco do wszystkich rzeczy, do jakich kiedykolwiek taki zegarek możecie zaprzęgnąć. Są to całkiem ciekawe, kolorowe propozycje i dość fajnie zwymiarowane, bo zegarki mają czterdzieści milimetrów średnicy i zdaje się, że ich grubość też była dość, dość znośna w okolicach dwunastu milimetrów. No teraz tej, tej grubości tutaj nie widzę, ale no było to coś właśnie w okolicach dwunastu milimetrów. Bardzo lubię te połączenia z pomarańczowym, z żółtym paskiem i z tymi wewnętrznymi pierścieniami w kolorystyce pasującej do tego paska, ale jest też taki zegarek, nie wiem, czy to jest jakiś różowy czy różowo-czerwony kolor, który też wygląda całkiem fajnie. Zegarki kosztują okolice ośmiuset funtów brytyjskich. Całkiem nieźle. Hamilton ostatnio dość odlatywał nam z cenami, więc spojrzawszy na miniaturę i na zapowiedź tej, tej premiery, spodziewałem się ceny wyższej, więc tutaj muszę powiedzieć, że jestem dość pozytywnie zaskoczony. Napędza je oczywiście Powermatic osiemdziesiąt. I kolejna głośna premiera z ostatnich dni jest to Credor Locomotive, czyli zegarek w oryginale zaprojektowany przez Geralda Gentę.
I co ciekawe, ten Credor, jego dzisiejsza wersja jest wierniejsza szkicom pana Genty niż był jego pierwowzór wypuszczony pod koniec lat siedemdziesiątych. I ten zegarek stanowi bardzo ciekawy, stylistyczny pomost pomiędzy projektami Genty dla Patek Philippe, dla I W C, dla Audemars Piguet, tymi bardzo industrialnymi, a tym, co robił później pod, swoją, pod swoim własnym nazwiskiem, czy choćby dla Cartiera. Koperta i mocowanie paska trochę wygląda już jak właśnie te jego przyszłe projekty, natomiast bransoleta bardzo przypomina Royal Oaka. No i ten bezel z, ze śrubami. Ciekawy, bardzo ciekawy zegarek. Niestety już chyba wyprzedany. Zegarek limitowany do trzystu sztuk, kosztujący dwanaście tysięcy dolarów. Znajomy próbował sobie zaklepać, e, tę sztukę i ja bardzo kibicowałem mu, żeby mu się to udało, bo być może udałoby mi się wtedy wyprosić ten zegarek do recenzji, no ale niestety zdaje się, że ta oferta spotkała się z bardzo ciepłym przyjęciem na rynku. Po Credorze możemy spodziewać się fantastycznego wykonania oraz bardzo ciekawego mechanizmu. Jest to oczywiście in-house'owy mechanizm grupy Seiko. Nie wiem, czy, z czego on jest wykonany w takim bardzo złotym kolorze. Wykończenie wygląda na bardzo dobre. No, zakładam, że jest to dużo ciekawszy mechanizm niż ten obecny w inżynierach od I W C, które kosztują praktycznie to samo. No szkoda, szkoda, że to limitka. Mam nadzieję, że wróci do takiej regularnej oferty. Ten design powoli wraca, ten design właśnie taki z przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, taki blend, y, zegarka sportowego i eleganckiego, które jeszcze kilka lat temu były wprost niemodne. Mówię o takich zegarkach choćby, nie wiem, jak Cartier Pasha, ale właśnie dzięki Cartierowi, markom takim jak Piaget, Bulgari, myślę, że będziemy obserwować w kolejnych latach coraz więcej reedycji zegarków z tamtych lat. No mnie ten Credor bardzo się podoba. Maurice Lacroix Pontos S Diver, dwa nowe nurki od tego producenta, jeden czarny, drugi brązowy, niestety z brązu, ja jestem wielkim antyfanem tego materiału. No ale cóż, takie oto zegarki dostajemy. Bardzo fajnie zegarki zwymiarowane, czterdzieści dwa milimetry średnicy, dwanaście milimetrów grubości, zwłaszcza na tym zintegrowanym czarnym pasku wygląda to całkiem nieźle. Podoba mi się również faktura tarczy, taka asfaltowa, fajne te żółte akcenty. Nie jestem co prawda fanem tej koronki do kręcenia bezelem. Nieco za bardzo odstaje w mojej opinii. Zegarki napędza Sellita S W dwieście, ich cena to lekko powyżej dwóch tysięcy dolarów, o ile się dobrze pamiętam.
Tak, dwa dwieście za wersję czarną, dwa siedemset za limitowaną wersję brązową. Mamy kolejny, chyba już czwarty zegarek o nazwie Lensman od manufaktury Horage, wyposażony w ich in-house'owy tourbillon. Jest to zegarek dedykowany fanom fotografii, ma tutaj takie akcenty przypominające obiektyw. Mnie osobiście bardzo się podoba. I podoba mi się lupka, chyba po raz pierwszy w zegarku podoba mi się lupka. Jeśli używać lupki, to właśnie do pokazywania czegoś takiego. Po co oglądać datę pod lupą? Natomiast oglądanie tourbillona pod lupą to może być całkiem ciekawe doświadczenie. Tak jak wspomniałem, wszystkie zegarki Horage są ich autorskie, wykonane w Szwajcarii z ich in-house'owym, zaprojektowanym i wykonanym przez nich mechanizmem, który też jest oferowany innym producentom. Horage jest w takim zawieszeniu, w mojej opinii przynajmniej. Papiery tutaj są na bycie czymś ważnym dla całej branży. Czy to się ziści, zobaczymy w przyszłości. Niemniej tu i teraz jest to całkiem ciekawy zegarek z in-house'owym szwajcarskim turbijonem, który kosztuje dziesięć tysięcy franków szwajcarskich. Myślę, jeśli spojrzeć na to pod tym właśnie kątem, jest to świetna okazja. <laughs> O ile o zegarku za dziesięć tysięcy franków można tak mówić, ale tak. Ale znowu, to jest szwajcarski in-house'owy tourbillon. Pamiętacie, lata temu Tag Heuer zaprezentował swojego tourbillona za chyba dwanaście tysięcy franków i był to zegarek promowany właśnie tym, że jest to najtańszy szwajcarski tourbillon. Horage nie dość, że robi to o wiele ładniej i lepiej, to jeszcze taniej, chyba z dekadę później. No brawa, brawa, bardzo fajny zegarek. Średnica czterdzieści jeden milimetrów, wodoszczelność do stu metrów, czyli całkiem używalny na co dzień zegarek wykonany z tytanu. Mechanizm, tak jak wspomniałem, to jest manualny in-house'owy tourbillon ze stu dwudziestoma godzinami rezerwy i dokładnością spełniającą wymogi chronometru. Nie wiem, czy jest certyfikowany chronometrem, pewnie nie, bo gdzieś by to było podkreślone, ale no warto pochwalić taką dokładność. Chopard zaprezentował kolejny zegarek z serii tysiąc osiemset sześćdziesiąt Officer, która wyróżnia się podejściem do dupki zegarka, która jednocześnie jest przeszklona i nie jest przeszklona. Mamy tutaj właśnie taki złoty dekielek, który możemy sobie odsłonić i zobaczyć przepiękny mechanizm X P S.
Zegarek w bardzo klasycznej dla tej serii stylistyce. W mojej opinii jest to jeden z piękniejszych przedstawicieli swojego segmentu. Jego cena nie jest jeszcze podana, tutaj autorzy z Monochrome szacują ją na trzydzieści dziewięć tysięcy euro, więc jest to troszeczkę drożej niż jego odpowiedniki od marek takich jak choćby Vacheron Constantin czy Patek Philippe, ale nie nazwałbym tej ceny przesadzonej w odniesieniu do konkurentów. Limitowany zegarek serii Diver sześćdziesiąt pięć od Orisa w bardzo <laughs> czarnej stylistyce. No ja fanem nie jestem. Jest to zegarek z tym ich e, in-house'owym mechanizmem kaliber e, czterysta z pięciodniową rezerwą, który mimo krótkiego stażu na rynku doczekał się już dość kiepskiej reputacji, więc nie wiem, czy jest się z czego cieszyć. Nie możemy go tym razem zobaczyć przez dekiel, który posiada grawerunek tego misia. No zegarek taki, taki sobie bym <laughs> powiedział. Jego cena to cztery tysiące franków szwajcarskich. Jeszcze jeden news od Audemars Piguet. Zaprezentowali zegarek typu kamuflaż wykonany nie przez powlekanie materiału, tylko przez stop różnych rodzajów złota. I o ile w mojej opinii zegarek wygląda <laughs> okropnie, to samo osiągnięcie czegoś takiego, czyli połączenie kilku różnych stopów metalu i zrobienie z nich Royal Oaka, no, zasługuje tutaj na najwyższe uznanie. Podobnie zresztą jak osiągnięcie tego samego efektu z wykorzystaniem różnych kolorów ceramiki. No taka pokazówka możliwości obróbki materiałów przez tę manufakturę i myślę, że to zadanie spełnia. Jako pokazówka jest to coś bardzo fajnego. Chciałem tu jeszcze wspomnieć o bardzo ciekawym holenderskim małym producencie o dość trudnej do wymówienia nazwie Holthinrichs. Jest to producent wykonujący zegarki, który zasłynął z wykorzystania chyba jako pierwszy, taki przynajmniej pierwszy aż tak y, omawiany przez zegarkowe media producent, robiący swoje koperty zegarków z wykorzystaniem technologii druku trzy D. Bo te koperty są wszystkie drukowane y, przez drukarki trzy D. Tylko zanim zaczniecie tutaj podnosić larum, że to, taka technologia do tak bardzo klasycznego rzemiosła, to zastanówmy się, czym tak naprawdę druk trzy D różni się od tego, że większy producent odlewa swoje koperty i wykańcza je później.
W mojej opinii w sumie niczym. A dzięki szerokiej dostępności do tej technologii druku trzy D, mniejsi producenci, właśnie taki, tacy jak Holthinrichs, mogą wykonywać sami swoje koperty. No, podejrzewam, że odlewanie własnego projektu koperty nie jest zbyt tanim procesem i potrzeba tutaj produkować tych zegarków znacznie więcej, żeby to w ogóle miało ręce i nogi. Wydrukować można sobie od jednej sztuki. Nowe zegarki z serii Ornament są wykańczane w całości ręcznie. Wcześniej ich zegarki były wykańczane również maszynowo. Tutaj mamy już piękną ręczną obróbkę na bardzo zniuansowanej kopercie. No myślę, że jest to dość ciekawa propozycja, napędzana Sellitą S W trzysta z dość ciekawym rotorem. Cena tych zegarków wynosi trzy i pół tysiąca euro lub też trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt euro w wersji z tarczą ceramiczną. Choć mnie osobiście ta tańsza tarcza bardziej się podoba i w mojej opinii lepiej pasuje do tych zegarków. Bardzo ciekawa propozycja od niszowego producenta. Jeśli chcecie wejść w świat takich małych, niezależnych brandów, które zyskują na znaczeniu w opinii entuzjastów i kolekcjonerów, to myślę, że tu jest to dość ciekawą propozycją. A na zakończenie limitki od Breitlinga z linii Avenger. Linii, która w mojej opinii nie jest wystarczająco mocno przez Breitlinga eksploatowana. To są zegarki, które myślę, że mogłyby trafić na większą ilość nadgarstków, bo większość z nas ma jakąś słabość do, do Breitlinga, a często nie ma w ich ofercie ani jednego zegarka, który nadawałby się do noszenia, bo wszystko jest po prostu zbyt duże. I Avenger czterdziestomilimetrowy myślę, że byłby czymś, co byłoby dość pozytywnie przyjęte. Niemniej musimy się cieszyć tym, co, co mamy teraz. Jest to czterdziestodwumilimetrowy Avenger napędzany Sellitą, pokazujący czas oraz datę w rozmiarze czterdziestu dwóch milimetrów oraz czarny chronograf czterdziestoczteromilimetrowy, tym razem napędzany przez ich in-house'owy werk B zero jeden, ten ich słynny chronograf. Wersja Time Only kosztuje cztery tysiące funtów, limitowana do trzystu sześćdziesięciu sztuk z wodoszczelnością do trzystu metrów i certyfikatem chronometru. Natomiast chronograf, tak jak wspomniałem, jest to czterdzieści cztery milimetry, siedemdziesiąt godzin rezerwy mocy tego ich in-house'owego werka, również trzysta metrów wodoszczelności i osiem tysięcy funtów ceny retailowej. Estetycznie, no myślę, że bardzo breitlingowe i całkiem atrakcyjne zegarki.
I jeszcze małe ogłoszenie parafialne na sam koniec. Na karcie społeczności, którą znajdziecie wchodząc na mój kanał na YouTube, tam są takie po prostu posty. Opublikowałem w zeszłym tygodniu ankietę, pytając Was o zdanie, czy oceny powinny znajdować się w recenzjach zegarków. Mówiąc oceny, mam na myśli ocenianie danych aspektów zegarka, takich jak jakość wykonania, wygodę bransolety czy mechanizm. Tak jak miało to, na, miało to miejsce w porównaniu diverów Tudora, Rolexa i Omegi. Wtedy dość sporo osób pisało do mnie, by takie oceny zawierać w każdej recenzji. Ja mam pewne wątpliwości i te wątpliwości wyraziłem w tamtym poście, prosząc Was o ewentualne rady, jakie kryteria do oceny takich zegarków powinny być stosowane. I patrząc na wyniki ankiety, to z tych kilkuset osób osiemdziesiąt procent jest za tym, by takie oceny w recenzjach zawierać. Ale osób komentujących pod tym postem to niemal wszystkie są przeciwne, więc ja mam tutaj takie sprzeczne, sprzeczny feedback od Was. Więc jeśli chcecie, żeby te oceny w recenzjach były, to zapraszam do wzięcia udziału w dyskusji i zaproponowania jakiejś kategorii, bo na dzień dzisiejszy, mimo tego, że większość z Was w tej ankiecie, przynajmniej głosujących, chciałaby takie oceny widzieć, to ja jednak skłaniam się ku temu, by ich nie stosować. Te argumenty w komentarzach mnie trochę przekonują. Więc jeżeli chcecie przekonać mnie w drugą stronę, to zapraszam do dyskusji. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem.